Niedziela, trzeci tydzień Adwentu, czas na podsumowanie wieczorne. Zapalamy światło. Adwent 2023. I znowu słyszymy o Janie Chrzcicielu i słyszymy o tym, że pytają go, jaki duch ciebie napełnia, czy to jest duch Eliasza? <laughs> I chociaż Jan miał w sobie ducha Eliasza, to mówi, że jemu zależy na Izajaszu, który mówił o prostowaniu drogi Panu. I warto się zapytać więc podczas tej modlitwy, jaki duch ciebie napełnia? Kiedy myślisz o swojej wierze, to czy to jest duch dobry, czy to jest duch zły? A może jest tak, że to, co ciebie napełnia, ci się kojarzy z jakąś postacią z Pisma Świętego. Warto się o to zapytać. A jak to rozpoznać? Bardzo prosta rzecz. Kiedy działa w tobie duch dobry, to on ciebie do Chrystusa pociąga. On ci daje inspirację, zaprasza ciebie do miłosierdzia, do nawrócenia. Natomiast kiedy jest duch zły, to on ci całe twoje skrzydła podcina. To znaczy czujesz się słaby, smutny, jakby zupełnie niemocny w drodze do Chrystusa. Postaraj się więc razem z Maryją podczas tej dziesiątki różańca przyjrzeć Twojemu sercu, temu, co Ciebie napełnia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Na koniec tej modlitwy podejmij decyzję, że Ty już nie chcesz być wierny temu, co jest złe, że chcesz naprawdę pójść za tym, co Tobie podpowiada Duch Dobry. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobranoc.